Siemano, z tej strony Miłosz z kanału Rap Talk. Witam was na nowym kanale w nieco odświeżonej wersji newsowej. Zachęcam do zostawienia suba, żeby być ze wszystkim na bieżąco i nie przedłużając, zaczynajmy z materiałem. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o: Rusina wydał oświadczenie w sprawie rzekomego doniesienia na policję. Paluch podlizuje się Young Multiemu? Popek musi zapłacić ogromną karę finansową. Peja o kontrowersyjnym zawieszeniu dziennikarza TVP. Tau negatywnie o inauguracji Igrzysk Olimpijskich. Piłkarskie spotkanie Maty na najwyższym szczeblu. Kodak Black mocno wspiera Trumpa na wielu płaszczyznach. Kodak Black nigdy nie ukrywał swojego podziwu i poparcia dla Donalda Trumpa, zwłaszcza po tym, jak został ułaskawiony przez byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych pod koniec jego kadencji. Teraz raper poszedł o krok dalej, wypuszczając linię odzieży, która nawiązuje do znanego wizerunku Trumpa po próbie zamachu na jego życie. W piątek 26 lipca marka odzieżowa Sniper Gang, związana z Kodakiem Blackiem, zaprezentowała nowy wzór koszulki o nazwie Fight. Projekt ten odtwarza scenę, w której Trump, stojąc przed tłumem w Pensylwanii, podniósł pięść, skandując Fight, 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 będąc eskortowany przez Secret Service po zamachu na jego życie. W wersji przedstawionej na odzieży postać Trumpa ma skórę i tatuaże Kodaka, ale zachowuje włosy Donalda oraz zmienia słynne hasło Made America Great Again na Make America Gleeful Again. Koszulka Fight kosztuje $40 i można ją nabyć na stronie Sniper Gang. To jednak nie jedyny raz, kiedy Kodak stanął w obronie Trumpa po próbie zamachu. Na początku miesiąca raper z Florydy o ksywie Pills opublikował w mediach społecznościowych post negujący byłego prezydenta USA. Kodak, jako osoba wspierająca Trumpa, wyraził swoje oburzenie po tym, jak Pills nie okazał współczucia po ataku na republikanina podczas wiecu wyborczego w Pensylwanii. Po incydencie Pills opublikował serię wpisów w social mediach, sugerując, że strzelanina była zainscenizowana i oskarżając Trumpa o odgrywanie ofiary po latach szerzenia nienawiści. Raper z Florydy wyraził także swoje wsparcie dla obecnego prezydenta, czyli oczywiście Joe Bidena, zachęcając go do kontynuowania kampanii na rzecz zakazu karabinów szturmowych i przeciwdziałania przemocy z użyciem broni. Kodak Black odpowiedział Pillsowi, podkreślając, że nie toleruje żadnej krytyki Trumpa i przypomniał, że zarówno on, jak i Pills są bogaci, więc powinni trzymać się z dala od takich sporów. Mata dzięki swojej współpracy z Adidasem zdobywa coraz to nowsze i niespotykane możliwości. Jego drużyna LKS Tajfun Ostrów miała już okazję rozegrać międzynarodowy sparring podczas Euro 2024 w strefie kibica w Berlinie. Teraz natomiast Mata miał przyjemność spotkać się z piłkarską legendą, czyli samym Zinedinem Zidanem. Spotkanie to uwieczniono na zdjęciach, które pojawiły się na profilach społecznościowych rapera oraz jego klubu. Nie zabrakło oczywiście humorystycznego opisu, informującego, że po długich rozmowiach z francuskim szkoleniowcem Nie udało się go namówić do poprowadzenia LKS-a w drodze po ligę okręgową. Nie znamy szczegółów rozmowy między Matą a Zidanem, ani ile dokładnie trwało ich spotkanie. Wiadomo jednak, że Mata miał okazję uczestniczyć w imprezie organizowanej przez Adidasa, gdzie obecni byli także inni znani ambasadorzy marki, tacy jak Pusha T, Pharrell Williams czy Ian Thorpe i wielu innych znanych osobistości ze świata sportu i muzyki. Dzięki współpracy z Adidasem drużyna Maty LKS Tajfun nie tylko może uczestniczyć w międzynarodowych sparingach, ale także raper miał okazję spotkać się z jedną z największych ikon piłki nożnej. Pomimo humorystycznego komentarza, że Zidane nie poprowadzi Tajfuna w nadchodzącym sezonie, takie spotkanie z pewnością stanowi niezapomniane przeżycie i dodaje ogromnego prestiżu młodemu klubowi. Bez wątpienia współpraca Maty z Adidasem nie tylko wzbogaca jego doświadczenie, ale także przynosi ogromne korzyści dla jego drużyny, otwierając drzwi do międzynarodowych kontaktów i wydarzeń. Gdzie, umówmy się, mało który zespół nawet z ekstraklasy jest w stanie zorganizować takie spotkania, a Matczak robi to dla B-klasowca. Rozpoczęcie Igrzysk Olimpijskich w Paryżu wywołało falę oburzenia i liczne głosy krytyki. Wśród niezadowolonych z ceremonii otwarcia znalazł się raper Tau, który publicznie wyraził swoje zniesmaczenie tym wydarzeniem. Raper znany ze swojego zaangażowania w wartości duchowe i etyczne nie ukrywał swojej frustracji związanej z ceremonią otwarcia. Wyraził swoje zdanie, że igrzyska, które tradycyjnie miały na celu jednoczyć narody w duchu sportowej rywalizacji i promować szacunek oraz szlachetne postawy, teraz zdają się tracić te fundamentalne wartości. Tau sugeruje, że obecne kierownictwo Igrzysk Olimpijskich bardziej dąży do podziałów i kontrowersji niż do kontynuowania szczytnych idei olimpijskich. Do swojej wypowiedzi raper dołączył także fragment z ceremonii otwarcia, który wywołał szczególne kontrowersje. Na nagraniu widać drag queen odtwarzających scenę ostatniej wieczerzy Leonarda da Vinci, co zdaniem wielu, w tym Tau, było uderzeniem w podstawowe wartości i symbole kulturowe. Ceremonia otwarcia Igrzysk w Paryżu z pewnością pozostanie w pamięci jako jedno z bardziej kontrowersyjnych wydarzeń sportowych ostatnich lat. Krytyka ze strony artystów i publiczności wskazuje na głębokie podziały w społeczeństwie odnośnie interpretacji kulturowych i wartości, które powinny być promowane na tak prestiżowych wydarzeniach. Tau swoją zdecydowaną postawą dołączył do grona tych, którzy uważają, że niektóre granice nie powinny być przekraczane, nawet w imię artystycznej ekspresji. Znany komentator sportowy Przemysław Babiarz został zawieszony przez władze TVP za swoje słowa podczas ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Podczas wykonywania utworu Imagine Johna Lennona, który jest nieformalnym hymnem igrzysk, Babiarz pozwolił sobie na komentarz, który wywołał kontrowersje. Komentator powiedział, że utwór przedstawia wizję świata bez nieba, narodów i religii, co skojarzyło mu się z ideą komunizmu.
To natomiast nie spodobało się władzom telewizji polskiej, które uznały, że Babiarz naruszył podstawowe idee olimpijskie, takie jak wzajemne zrozumienie, tolerancja i pojednanie. W związku z tym postanowiono zawiesić go w obowiązkach służbowych i odsunąć od komentowania zmagań podczas igrzysk. Telewizja Polska w swoim oświadczeniu podkreśla, że nie zgadza się na łamanie tych wartości i że ich nowe standardy nie pozwalają na takie komentarze. Co bardzo ciekawe, Przemysław Babiarz nie był pierwszą osobą, która dostrzegła w piosence Imagine komunistyczne idee. Sam John Lennon, czyli oczywiście autor tekstu, przyznał kiedyś, że utwór może być odbierany jako manifest komunistyczny, choć sam nie identyfikował się jako komunista. Do całej sytuacji odniosła się również legenda z Poznania, czyli Rychu Peja. Ten skrytykował decyzję TVP, twierdząc, że nie potrafi ona wyrwać się z dawnych, komunistycznych korzeni, które przez dekady drążyły Polskę. Peja zaapelował do Babiarza, aby ten nie przepraszał za swoje słowa. Raper zwrócił uwagę, że kiedyś banowano lewicującego Lennona, a teraz podobne represje dotykają dziennikarza sportowego, który jedynie zinterpretował słowa piosenki według własnego uznania. Podkreślił, że Polska jest demokratycznym krajem z wolnością słowa, więc takie działania TVP są nieuzasadnione. W kontekście tej sytuacji Peja podkreślił, że zawieszenie Babiarza za wyrażenie własnej opinii jest absurdem. Zachęcił dziennikarza, aby broń Boże nie przepraszał za swoje słowa, gdyż miał do wypowiedzenia ich pełne prawo. Według dostępnych informacji zapadł wyrok w sprawie, w której Popuś, czyli oczywiście zawodnik MMA, a zarazem raper, jest zmuszony zapłacić 200 tysięcy złotych kary za walkę w Federacji Prime MMA, mimo obowiązującego kontraktu z Federacją Fame MMA. Wysoka kara finansowa wynika prawdopodobnie z zapisów w umowie z Fame MMA, które zabraniały zawodnikowi uczestniczenia w innych federacjach bez zgody pracodawcy. Mimo że dla kogoś o statusie i zarobkach Popka taka kwota może nie wydawać się ogromna, to jednak biorąc pod uwagę ostatnie możliwe problemy finansowe rapera, może to być dla niego poważnym obciążeniem. Popek w przeszłości często podkreślał, że choć jest milionerem, to często bywa milionerem, ale bez grosza przy duszy. Informację o wyroku przekazał szalony reporter, co każe podchodzić do sprawy z pewnym dystansem. Ale jednak wszystko wskazuje na to, że kara jest rzeczywiście realna. Cała sytuacja może stanowić dobrą przestrogę dla innych zawodników, którzy myślą o kombinowaniu w kontekście swoich kontraktów. Fame pokazało, że traktuje swoje umowy poważnie i nie waha się egzekwować zapisanych w nich kar. Dla Popka, który nie tak dawno znajdował się w centrum ogromnej afery, tracąc sponsorów i mając przerwę od grania koncertów, dodatkowe obciążenie finansowe może okazać się dla niego całkiem sporym problemem. Nie jest jasne, czy wyrok jest ostateczny, czy może jeszcze podlegać apelacji. Niezależnie od tego, sprawa wydaje się dosyć jasna. Posiadanie kontraktu z jedną federacją MMA wyklucza możliwość walki w innej federacji. Chyba że zawodnik jest gotów zapłacić wysoką karę. Dla Popka 200 koła złotych może nie być sumą, która go zrujnuje, ale biorąc pod uwagę jego ostatnie problemy finansowe i zawodowe, może to być dla niego naprawdę poważne wyzwanie.
Poznański weteran sceny, czyli Paluch, ostatnio wypowiedział się na temat swojego sąsiada z garderoby podczas trwającego w Kołobrzegu Sun Festiwalu. Obok jego garderoby znajdowała się ta należąca do Young Multiego, co wywołało spore zainteresowanie i ogromne spekulacje wśród fanów. Od wielu lat Paluch nie szczędził krytyki wobec Multiego, często zaczepiając go i wyrażając negatywne opinie na jego temat. Jednakże, biorąc pod uwagę jego ostatnie wypowiedzi, stosunki te mogły ulec poprawie, przynajmniej z jego strony.
Powiedziałeś też dzisiaj ze sceny naprawdę mega rzecz, szczególnie pewnie dla młodych ludzi, że właśnie masz garderobę obok Multiego i pewnie wszyscy myślą, że nie wiadomo, co tutaj się dzieje, a ty się mega cieszysz, że właśnie jesteście na jednej scenie i że możecie grać.
Znaczy ja się cieszę, bo to jest jakieś, wiesz, łączenie pokoleń. 38 lat mam, zaraz 9, więc w ogóle się jaram, że jeszcze gram koncerty, jestem zapraszany na festiwale różne i że ludzie mnie słuchają, jaram się tym po prostu. A to było też w kontekście tego, że festiwale są fajne ze względu na to, że internet żyje sobie, kurde, swoimi jakimiś tam domysłami, a dzisiaj przyszedłem, miksujemy się gdzieś. Oczywiście było parę razy tak, że z kimś się ktoś nie lubi, dochodziło do konfrontacji, trzeba było wyjaśniać coś, ale generalnie jest luz, więc to jest fajne, że też powiedziałem to, zanim zagrałem kawałek Nowy Truskul, który o tym mówi, że nieważne jaka jest szkoła, czy stara, czy nowa, ważne jest to, o czym nawijasz.
Jednak nie wszyscy są przekonani o szczerości jego słów. Nitro, czyli bardzo popularny streamer, który od dawna ma napięte stosunki z Paluchem, ostro skomentował wywiad rapera. Sergiusz stwierdził, że Paluch jest typem osoby, która mówi to, co ludzie chcą usłyszeć w danym momencie. Nawiązał tym samym do początków kariery muzycznej Multiego, kiedy to Paluch prowadził swoistą krucjatę przeciwko młodemu raperowi i blokował rozwój jego kariery.
Powiedziałeś też dzisiaj ze sceny naprawdę mega rzecz, szczególnie pewnie dla młodych ludzi, że właśnie masz garderobę obok Multiego i pewnie wszyscy myślą, że nie wiadomo, co tutaj się dzieje, a ty się mega cieszysz, że właśnie jesteście na jednej scenie i że możecie grać.
Znaczy ja się cieszę, bo to jest jakieś, wiesz, łączenie pokoleń. 38 lat mam, zaraz 9, więc...
Ta! Ha! Ha! Teraz kurwa będzie mówił o łączeniu pokoleń, kurwa. Ty idź do dentysty, niech ci kurwa jedynki połączy.
W ogóle się jaram, że jeszcze gram koncerty i jestem zapraszany.
I właśnie dlatego kurwa zawsze pałą będziesz, stary. Bo tacy ludzie jak ty zawsze mówią to, co inni chcą usłyszeć. I w momencie, kiedy mogłeś sobie pozwolić na to, że kurwa no i dzieciaka, to był dla ciebie tam pedał, już nie pamiętam, kurwa, pałą, rurą, kurwa, nie pamiętam, już nawet nie pamiętam, co ty tam kurwa bredziłeś. Ale teraz, kurwa, jak już nikt już nie krzyczy, że każdy z nas to szaman, szaman i Multi ma dobry okres, to nagle złączenie pokoleń, nagle mega się cieszę, że jesteśmy na jednej scenie. No. Bo chociaż jak ktoś by był konsekwentny w tym, co robi, to ja się nie muszę z tym zgadzać. Ale za konsekwencje bym szanował. Ale tak podlizać dupę, kurwa, za każdym razem, kiedy trzeba, to nie na mojej zmianie. Zrobię pierdolę dumelka, kurwa, żeby gorycz twojego spierdolenia.
Zagryźć czymś słodkim.
Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie. Czy zgadzacie się z opinią Nitra, że Paluch próbuje teraz podlizać się Multiemu, bo krytykowanie go nie jest już opłacalne? A może uważacie, że Paluch jest szczery w swoich słowach i z czasem po prostu zrozumiał, że jego wcześniejsze działania były niewłaściwe i teraz chce załagodzić sytuację? W poprzednim odcinku omawiałem krok po kroku, jak zdjęcie Rusiny w towarzystwie funkcjonariuszy policji wywołało prawdziwą burzę w internecie. Krążyła masa memów i pytań, a ekipa USKC sugerowała, że raper doniósł na nich na policję, co spotkało się z ostrą krytyką. Chociaż zdjęcie samo w sobie nie było dowodem na cokolwiek, społeczność rapowa szybko podzieliła się na dwa obozy. Jedni bronili Rusinę, drudzy oskarżali go o współpracę z policją. W odpowiedzi na te oskarżenia na kanale Melin pojawiło się oświadczenie przekazane przez prawnika Rusiny, które rzuca zupełnie nowe światło na całą sprawę. Kancelaria adwokacka Rodakiewicz, działając w imieniu Norberta Rusinka, czyli oczywiście Rusiny, wydała oświadczenie dotyczące wydarzeń z 24 lipca 2024 roku w Warszawie. W oświadczeniu wyjaśniono, że funkcjonariusze policji, z którymi raper rozmawiał i co zostało sfotografowane, sami podeszli do artysty, zaniepokojeni sytuacją, w której grupa osób zachowywała się wobec niego agresywnie. Policjanci, widząc niepokojące zachowanie grupy osób w stosunku do Rusiny, podjęli interwencję, aby po prostu wyjaśnić sytuację. Według rapera i prawnika, funkcjonariusze policji zaniepokojeni sytuacją, której byli świadkami, podjęli interwencję z własnej inicjatywy, aby wyjaśnić sprawę. Według oświadczenia, określenia takie jak konfitura czy konfident są w tym przypadku absurdalne i stanowią naruszenie dóbr osobistych artysty. Rusina nie wezwał policji, a jedynie rozmawiał z funkcjonariuszami, którzy sami do niego podeszli. Raper starał się unikać wzbudzenia sensacji oraz kontrowersji, skupiając się na tworzeniu muzyki dla swoich słuchaczy, a nie na internetowych zagrywkach. Jednak wydanie tego oświadczenia stało się konieczne, aby wyjaśnić wszystkie nieporozumienia. Młody raper wyraził wdzięczność swoim wszystkim fanom za wsparcie i zapewnił, że nigdy nie był on konfidentem. W oświadczeniu podziękował fanom za wiarę w jego niewinność i wsparcie, które okazywali mu od samego początku. Wyraził również nadzieję, że oświadczenie pozwoli wyjaśnić sytuację i zapowiedział, że już wkrótce usłyszymy go w nowym wydaniu na trackach. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o całej tej pokręconej akcji. Czy wierzycie w wyjaśnienia Rusiny, czy może jesteście sceptyczni wobec jego słów? Zachęcam do zostawienia suba, ponieważ gdy pojawią się jakieś nowe aktualizacje, czy to ze strony ekipy Enzo, którzy pewnie na to odpowiedzą, czy bezpośrednio od Rusiny, niezwłocznie będę was o tym informował, także lepiej być ze wszystkim na bieżąco. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.